Cześć wszystkim, z tej strony Kador, to jest mój kolejny gameplay z Farming Simulatora dwa tysiące trzynaście. A w dzisiejszym odcinku będę kontynuował moje koszenie kukurydzy, które to jest zajęciem monotonnym i dość, dość zajmującym dość dużo czasu. Jest już drugi odcinek, a skosiłem praktycznie jedną piątą pola. To może nawet nie. Robię dużo mijaków, gdyż no dziwna jest dla mnie strasznie ta sieczkarnia, ale te mijaki w późniejszym czasie trochę skoszę. Robiłem właśnie tak, że część kukurydzy sypałem dla silosu, dla, właściwie zrobię tak, że część kukurydzy wsypię dla silosu dla krów, co już zrobiłem chyba ze dwie przyczepy, o ile się nie mylę. A resztę wrzucę do biogazowni. Nie wiem, ile jeszcze wrzucę właśnie do krów, może jeszcze z jedną przyczepę i dam sobie spokój z krowami i resztę wszystko pójdzie do biogazowni, no żebym troszeczkę zarobił, gdyż da się naprawdę na tym zarobić. Okej, teraz trochę zbieramy mijaki, żeby tutaj było ładne, czyste pole. O, może co sobie kupię, już mogę sobie nawet pomyśleć y, za pieniądze, jakie zarobię <clears throat> z, ze sprzedaży właśnie tej kukurydzy w biogazowni. I powiem wam szczerze, nie wiem. Pamiętam, że miałem jakieś plany zakupowe, a nie, dobra, już wiem, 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 wiem. Pierwszą rzeczą będzie przyczepa samozbierająca do, ale że chyba potrącił. Przyczepa samozbierająca do trawy. To będzie pierwsza rzecz. A druga zobaczy się. No, nowy ciągnik wątpię. Chciałbym nowy kombajn, ale zobaczę jeszcze. Albo jakieś pole większe, o, to też jest pomysł.
Gdyż tak jak na przykład do takiej kukurydzy, to te pole mi w zupełności wystarczy. Yy, na przykład do takiej trawy również wystarczy mi tamte pole, co mam koło krów. Ale nie jestem pewien co do, co do zboża. Na przykład na zboże z chęcią mógłbym mieć jeszcze trochę większe pole. Na taki rzepak. Wtedy żniwa już by były naprawdę jeszcze większym przedsięwzięciem. Tylko nie wiem zbytnio, które mógłbym kupić, gdyż naprawdę... Czekajcie chwilę. O, tu jest, to jest właśnie to moje pole, a reszta pól w pobliżu, z wyjątkiem tego, jest dość duża. Naprawdę duża. Mógłbym się nad tym zastanowić. Albo nad, albo nad siedemnastką. To się jeszcze zobaczę, one chyba dość drogie są. Okej, trzeba by nowy taki jakby rządek zacząć. Nową część. No, niech będzie tutaj. No, a teraz powiem wam, że y, moja druga seria z Farming Simulatora, ta na polskim gospodarstwie, yy, również cieszy się, o dziwo, no o dziwo, nie wiadomo czy o dziwo, ale naprawdę cieszy się taką samą popularnością jak ta pierwsza. Może nawet ją dogoni niedługo. Czego się oczywiście cieszę, gdyż liczyłem na to, że część z was bardziej wolałaby oglądać na przykład jak gram na jakichś modach na polskim gospodarstwie niż na, niż na oryginalnej mapie z oryginalnymi maszynami, dlatego właśnie stworzyłem serię drugą. I ona również się cieszy popularnością, jest dość nieźle oglądana. Jestem ciekawy, jak to się potoczy dalej.
O! Znowu się rozgadałem i pełna przyczepa i nie wiem kiedy. A dobra, już dojadę tu do końca. Nie wiem kiedy znowu ta przyczepa się napełniła, się rozgadałem, trudno. Hmm. Ciekawy jestem, ile tu jeszcze odcinków będzie. Z tą kukurydzą, ojeju. To wiecie co? Ja mam pomysł taki. Otóż strzelam, że to jest już drugi odcinek z tej skoszenia kukurydzy. Strzelam, że to jeszcze będzie ze dwa. Może nawet trzy. Żeby nie było nudno. Mam taki pomysł mały. No weźcie sobie, napiszcie w komentarzach, o czym chcielibyście, żebym pogadał w następnym odcinku, gdyż czasami tematy się mogą wyczerpać, jak na tyle żmudnego koszenia. Więc proszę was, napiszcie jakieś tematy, na których mógłbym się wypowiedzieć. Coś, co mógłbym gadać na przykład, ja nie wiem, jedną trzecią odcinka, może pół odcinka, coś może bardziej obszernego. No i to by był właśnie dobry pomysł, piszcie. Dobra, to będzie chyba ostatnia przyczepa, jaką wysypię do krów. A reszta wszystko idzie do biogazowni. Krowom chyba naprawdę wystarczy. Ale się jeszcze zobaczę, jak naprawdę jeszcze dużo tych przyczep będzie, to może jeszcze później z jedną wysypię, żeby mieć tutaj święty spokój już z tym. Okej, podczepiamy i jedziemy dalej.
Bez kitu powinno piszczeć, jak jest pełna przyczepa. Bo ja się rozgaduję i tego nie zauważam. Powinno być jak pełna przyczepa, to piszczy coś. No to było dobre. Okej, jeden przejazd to jest, jak widać, dwadzieścia procent. Czyli muszę zrobić pięć przejazdów, żeby uzupełnić całą przyczepę. Oczywiście bez mijaków. No, jak widzicie, o czym tu gadać, jak tak myślę cały czas, co ja mógłbym powiedzieć. Ale czasami się tematy wyczerpują. Człowiek czasami myśli, albo coś powiesz sensownego, albo jak już masz jakieś głupoty gadać, to lepiej nie mów nic. Ja właśnie jak tak cicho siedzę, to myślę sobie, a nie będę jakiś głupot gadał. Już wolę się nie odezwać, niż jakieś pierdoły gadać. A ja mogę różne pierdoły gadać. Niekoniecznie związane z farmingiem.
O, w sumie jeszcze jedno pytanie mam. O, a nie, pytanie. Nie miałem pytania, miałem prośbę. To teraz mam jeszcze jedną prośbę. Yy, tylko ciekawy jestem, ile osób z was na, to, na nią odpowie. Yy, weźcie, napiszcie w komentarzach pod filmikiem, czy wolicie, jak nagrywam multiplayer z Battlefielda cztery, czy z Call of Duty Ghosts. Gdyż mi to naprawdę pomoże, gdyż nie wiem, czasami wyświetlenia nie mówią jednak wszystkiego, bo to różnie z tym naprawdę bywa, raz jedno jest lepiej, raz drugie, raz jedno. I nie jestem pewien, co wy byście woleli, czy Battlefielda cztery multi częściej, czy Call of Duty Ghosts multi wcześniej. Wcześniej, ja powiedziałem wcześniej, ma-, miałem na myśli częściej. Słowa się plączą. Teraz akurat fajnie, bo się szykuje trochę one-shotów w najbliższym czasie, bo jak już mówiłem, trochę tę serię zaniedbałem. W tygodniu się ukaże jeden one-shot. Może w następny weekend jeszcze jeden, zobaczy się. Trzeba trochę, bo tam ta seria zastygła, a ja, ja mam z czego nagrywać one-shot, ale mi się nie chce, nie chciało mi się po prostu. Okej, znowu pełna. No ale to zrobiłem teraz super. Dobra, chodź tu. Kurde, czy mi się wydaje, że ja w poprzednim odcinku skosiłem trochę więcej? Jakoś wolno mi teraz idzie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Okej, z tym jedziemy prosto do biogazowni. Która nie jest tak daleko, na szczęście, jak na oryginalnej mapie było. Tam to wszystko było daleko od gospodarstwa, co mnie trochę denerwowało, dlatego grałem na tej mapie O G M, bo tam wszystko blisko było. I tam ta mapa była strasznie górzasta, to jest wszystko prościutki teren, to mi się podoba. Okej, wysypiemy sobie tutaj. Za dużo tego nie będzie, ale zawsze coś. No, ale zajechałem super.
Fajnie jest to ugniatanie zrobione. Ale tym się zajmę później. Jak już to przykryję później folią, żeby to sfermentowało, to sobie przyjadę moim Ursusem z przystawką do, do kiszonki i będę to ładował. Jak ja jeżdżę, jak ja jeżdżę. A nie, w sumie myślałem, że kosiłem trochę wolniej niż w poprzednim odcinku, ale będę, że w poprzednim również tylko dwie przyczepy skosiłem. Tylko że teraz mi się wydaje, że trochę jakby mniejszy obszar. Nie wiem, tak jakoś. Mówię to jeszcze spokojnie, ze trzy odcinki pewnie będą na tej kukurydzy. Dlatego naprawdę proszę was, napiszcie jakieś tematy, yy, na których mógłbym się wypowiedzieć tak troszeczkę dłużej. Naprawdę wszelakie. Mog- mogą być związane z tą grą, mogą być związane z inną grą, mogą być związane ze światem gier, ja pierdzielę, czegoś tam cholera wie innego. Yy, jak na przykład napiszecie dużo tematów, a nie wypowiem się w nim w tym, w następnym odcinku, to powiem jeszcze w następnym. No i jakoś to będzie. Okej, ale ten odcinek zbliża się już powoli ku końcowi. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach z Farming Simulatora. Cześć!